Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Enter Game Urban Chaos. Wita się z wami Sachir i będziemy kontynuowali naszą serię. Czytamy naszą popsy, nasz stan zapisu.
Stern, we may have got...
No i będziemy jechali z kolejnymi misjami.
Doc, we got a definite position for the Wildcat Semtex. You gotta get in there and blow them to hell before they come to pick it up.
Stern, this is Roper. Meet me at the corner of Geebag Street. I got some things you might need.
No i będziemy musieli się, będziemy musieli rozwalić te takie skrzynki. Ale nim to zrobimy, to
I hear we got some cop. Nah, not too much. I know that. Don't worry about that report. Look out!
nim to zrobimy, musimy się... O Jezu, ja... Mamy się spotkać z Roperem naszym. No i co mnie bijesz? Jezu, jeszcze by mnie zabił. Taki wstyd. On tu ma apteczkę bodajże. Czy mamy jest? Czy mamy jest? Dobra. Idziemy na spotkanie z naszym Roperem.
Stern, good to see you're keeping yourself well.
I can take care of myself, Mystery Man. What are you doing following me around?
I'm not following you, Darcy Stern. We merely follow the same path.
Path? What do you mean, path?
The Wildcats, Stern. They are more than you think. They're not what they seem. That's why you'll need these things I brought you.
Okej, i otrzymaliśmy od niego takie ładunki wybuchowe. Tu mamy amunicję do M szesnaście.
Look, these orders have come down from on high. We got no choice but to go along. So we gotta work with these wildcat scumbags now. Look, all I know is it's in our interest. Got it?
Tu mamy takich lewych policjantów. Zostaw ten pistolet. On nie jest ci potrzebny. No proszę, jakie ammo wyleciało z niego. Dobra. Nie chcę się drugiego sprawdzać.
Tam coś na końcu jest. Strength. Siła. Siła i moc. O, tam mamy M szesnaście. Super. A na dole jakiś gościu chce nas załatwić. Proszę bardzo, no, to jest problem. No, życie ma, super. Okej, jedziemy dalej. Będziemy musieli wreszcie rozwalić te takie skrzynki. Zobaczmy, co tu mamy. Dwóch ludzi z bronią. Już bez broni. To co niebezpiecznie staje. No i tak tam. O, daj to. To nie dla dzieci. Okej. Tu powinniśmy coś mieć też. Zaraz zobaczymy. Życie. A to mi to niepotrzebne. Dobra. Pobiegnijmy z pałką. Jak to prawdziwi policjanci robią. Mhm, mhm. Okej. Dawaj pistolet. Na pewno go tam masz. Jaki jarzem zajebisty jest. Masz. Zdychaj. Dawaj apteczkę. Dobra, idziemy dalej. Będziemy się bawić z nimi. Hmm. Dalej musimy iść. Już ktoś idzie. Zrobię mu niespodziankę. Dziękujemy. Dziękujemy.
Gdzieś to tu było. Tutaj.
All right, jerk, put it away and get lost. This ain't a public lavatory.
Hey, I'm just taking a...
Beat it, creep.
Hey, we told you cops to stay.
Jasne. Come on. Dziękujemy. Ja dziękuję za ten jakże przezacny samochodzik, który wykorzystam do swoich celów, żeby wejść na drabinkę. Ty masz shotguna. Zdychaj. Niepotrzebny tu jesteś. Oto jadka. No i gitara. No jakby mnie trafili tymi shotgunami, to już masakra by była. No i musimy podłożyć nasz ładunek. Lepiej uciec dalej.
Supply sabotage.
Darcy, it looks like the Wildcats have brought in a van.
No i wybuch jeden. Musimy się dostać teraz do drugiego. Mogliśmy to zrobić na początku, ale lepiej tutaj. Najpierw od... zacząć od tych, gdzie jest dalej. Dobra, zdychaj. Gdzie to jest? Tutaj. No i podłożyliśmy. Teraz uciec.
Good work, sir, but don't get too cocky.
I musimy wrócić praktycznie na miejsce, gdzie zaczęliśmy. Tylko tu musimy jeszcze jakiś gang rozbroić.
Pickup team eliminated.
No. I zakończyliśmy tym sposobem naszą misję. Level complete. Zapisujemy. No i mamy kolejną misję, ale tym zajmiemy się w następnym odcinku. W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia. Cześć.